Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Amok oczywiście, a to jest kolejny odcinek, dwudziesty trzeci już z zapasem odcinek. Zagrajmy w The Elder Scrolls Skyrim, skacząc w dół. Zapomniałem, którym się skacze, chyba tym, tak, tym się skacze. Nie! Się zdygłem. <laughs> Hehe! Na szczęście mnie nie uderzyło. Szczurku, muchomorku, nic nie masz. Nie, tu jest pułapka. Jak w ostatnim momencie. Ja, ja chciałem ją dezaktywować. Tu kolejna pułapka. Skambagostwo jebane. Wszystko, wszystko, wszystko chce mnie złapać. Potka jakiegoś tego defendera, czyli obrony. Tu jest druga potka defend. Potka wojownika. Wszystko się nada. Wszystko się nada, powiem wam. Tam na razie nie będę szedł, tu się coś pali. Tu w ogóle jakieś... O, pobrało się! E, dowiedzieliście, co będzie, co będzie następną grą. Dobra. Miałem sprawdzić i zapomniałem. Ale po tym odcinku zacznę nagrywać mm, to. Dobra, ten się złapał w tą pułapkę. W sumie dobrze. Według mnie dobrze. W sumie ja wam nie będę, nie będę was oszukiwał, nie będę wam e, zdradzał tajemnic, raczej będę wam zdradzał tajemnicze, tajemnice jakieś, czy coś, czy nagrywam, czy T P. Bo nie chcę was oszukiwać, kurde, czemu się nie mogę wysłowić? I znowu idziemy do góry. Czy tu nie byłem przy... Nie, tu nie byłem. Witaj! Ja, <laughs> czyli jednak tu byłem. Krążę w kółko. Ich nie przeszukałem. My jednak pomodli... Pomo... Pomodliliśmy się za nią, tak. Pomogliśmy jej. I'm a cooking clean, cookie clean. What you doing, coffee, coffee. Tu jest wyjście, tu jest wyjście, tu jest wyjście, chyba wyjście. Tak, wyjście do Skyrim. Już wszystko przeszukaliśmy, tak. Wreszcie po tych... Po tym emocjonującym odcinku numer dwadzieścia dwa doszliśmy do odcinka dwadzieścia trzy, a w dwudziestym trzecim odcinku wychodzimy z lochów i idziemy tam, gdzie mamy iść, czyli do ściany Alduina. Trochę mnie denerwuje to, że nie mogę inaczej położyć mikrofonu. Cholerstwo jebane. Czemu ja ciągle używam słowa jebane, zamiast oduczyć się tego słowa w ogóle? Ale jesteśmy na zewnątrz. Jesteśmy w jakimś innym miejscu, w którym nie byliśmy. Wiem, że to jest... Wiem, jestem... Dobra, przetłumaczę wam, co on powiedział. Jesteś pewny, że idziemy dobrą drogą? No jasne. Tylko ja po prostu... Ja nie idę tak jak inni. Ja wolę pozwiedzać. W końcu to jest Skyrim. W Skyrimie trzeba eksplorować, zwiedzać, patrzeć, widoki, wszystko. Tam widzę smoka, który lata, który nas nie zaatakuje, bo przecież on nie może.
Praktycznie grafika Xbox to jest super te technika i polecam wszystkim. Chcecie grać... Chcecie grać... No powiem wam tak. Chcecie grać w Skyrima? Ostatnio... Yy, podsunę może to, co powiedział mi ostatnio jakiś widz. Znaczy mój widz. Ba- którego bardzo pozdrawiam. Niku, zapomniałem M C coś tam. I powiem wam tak. Jeżeli to oglądasz, to ci bardzo dziękuję, bo podsunąłeś mi temat do rozmowy. <laughs> Ale dobra. E, powiem wam tak. Jeżeli macie słabego kompa, a bardzo chcecie zagrać w nowsze gry, a nie interesuje was w ogóle... Mm, Gigant? Nie, to jest jakiś... Nie interesuje was e, grafika. Chodzi mi tutaj... Może być nawet najsłabsza, prawda? Najlepsze jest to, że mogę przeszukać sobie kość. Mam wszystko to, co on ma. Tak jak w Far Cry'u. Mm, nie interesuje was grafika. Czyli na przykład może grafika być do dupy. Praktycznie może mieć nawet szesnaście pikseli na centymetr kwadratowy. A wy i tak będziecie chcieli z nią zagrać. To polecam wam, kupcie sobie konsolę. Obojętnie jaką. Przepraszam! Nie wiem, co mnie naszło. Kupcie sobie konsolę. Obojętnie jaką. Nie wiem, może to być Xbox trzysta sześćdziesiąt. Może w tym momencie, co oglądasz, jest Xbox siedemset dwadzieścia. Albo P S trzy, albo P S cztery. Więc praktycznie możesz kupić tą i tą konsolę. Mm. W sumie na P S cztery i na Xbox siedemset dwadzieścia ma być lepsza grafika. I to jest dla mnie troszeczkę większym zaskoczeniem. Bo e, pierwszy raz w życiu spotkamy się z czymś, że konsole będą porównywalne z P C-tem. Praktycznie one mają być takie same jak P C w tym samym czasie. Mają odpalać gry na najwyższych ustawieniach graficznych, na ultra. Co to? Smok! Zaatakował się smok! Wuli Witaj! Tak cię zniszczę. Kilka, kilka chwytów od Najmana się nauczyłem. Patrzcie! Znokautuję go. Oklepię go jak Najmana. Ja mogę spokojnie walczyć z Najmanem. Pal się, smoku, chociaż na ciebie to tak nie działa. I giń! Patrz, jaki ładny. Patrz, jaki zarąbisty to jest. Zarąbiste zabójstwo ostatnie. O, o! Trochę mamy przesrane. Dwa giganty! Nie! Na jednego hita i ginę od gigantów. Walczcie z nimi. <laughs> Trzech gigantów!
Mamy przesrane, powiem wam, mamy przesrane. Właśnie mówię o tym. Nie, uciekać, uciekać, spierdzielać, spierdzielać, spierdzielać. Uciekamy, uciekamy. Jak najdalej się da. Czemu oni mnie zaatakowali? Tego nie wiem. Ale spróbuję im uciec. Ładuj się, ładuj się, ładuj się, ładuj się, ładuj się. Gonią mnie, ale dobra. Słyszę ich. Szybciej, szybciej. Dobra, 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 zaraz im uciekną. Oni tędy nie przejdą. Ziemia się trzęsie jak cholera. Chyba mnie odpuścili. Dobra, ładuj się, ładuj się. Odejdziemy kawałek dalej. <laughs> Nie wiem, co się stało z moimi towarzyszami. Chyba musieli e, lekko wyznaczyć środki swojego bezpieczeństwa i spieprzyć. Mam nadzieję, że zaraz się pojawią. Ale z tego, co widziałem... On, on, oni chyba nie mogą zginąć. Mam taką nadzieję. W sumie nie będę czekał na nich. W sumie wiem, że jak się wejdzie do jakiejś lokacji, to praktycznie chyba mm, oni się pojawią, zrespią automatycznie koło nas, a więc nie ma takiego problemu. Ale mi się zimno zrobiło. Aż, aż tego całego zaskoczenia zapomniałem, o czym gadałem. Coś w ogóle jest, a podejdę sobie do niego. Podejdę sobie do tego, podejdę sobie do tego, bo co? Bo mogę, bo mogę, bo mogę, bo nawet muszę. Nawet mi się chce i podejdę szybciej. W ogóle jakaś to jest... Jakiś posąg, monument. Coś tu jest. Tu coś leży, jakiś Iron Sword, jakaś zbroja i tak dalej. Nie ma żadnej skrzynki. To znaczy nic nie widzę, nie ma żadnej skrzynki, nic a nic. To po co ja tu przyszłem w ogóle? Jakieś brzydkie kamienie. Czemu mówię o kamieniach? Nie wiem czemu. Naszą trasą jest teraz Metin dostępny. <laughs> Matthew! Naszą trasą jest teraz wyznaczyć trasę tutaj, czyli go Caspire. Gdzieś tam tą mańkę idziemy w tą stronę. Oczywiście ja tutaj postaram się mówić jak najwięcej się da, aby was nie zanudzić. Po ryju go, po ryju, tak, i zginęłeś. Zginął śmiercią tragiczną. Kopnął go Gandalf. Tam jest kolejny smok. Tam jest piękne wzgórze z paranościoma... Paranościoma? Paroma drzewami. Kilkuset... Kilkusetletni smok leci w naszą... Nie, już nie leci. Nie leci, zaraz nas pewnie zaatakuje.
Chociaż pójdę z nim powalczę. Pójdę z nim powalczę. Jeszcze dwa smoki w jednym odcinku, jeszcze nigdy tak nie było. <laughs> Chyba pierwszy odcinek, w którym dwa smoki wystąpią w tym samym odcinku. On z kimś walczy w ogóle. Królik! Giń, króliku! Dobra. Poświęciłeś się dla mojego, bez-, mojego zdrowia i mojego życia. No walczę z kimś, walczy, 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 walczy. Pomogę wam, pomogę! What the fuck? Świetne, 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 szpetne, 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 świetne. To jest Alduin! Mogę tu wejść? What the fuck? Jak się buguje dziwnie. Ja przeżyłem! Myślałem, że już nie... nie...
Alduin Thuri. Alak Nahitli. Tin Boan.
On zmartwychwstał. Dwa smoki w jednej, w jednej cenie. On mnie może zatłuc, patrzcie. On jest mocniejszy. On wysysa na mnie ży- życie, kurde. Skąbok. Czemu ja broń schowałem? Ten może mnie zaatakować, ten drugi? Chyba nie. Ja mu nic to nie robi! Wysysa, że mnie ten. Manę ze, ze mnie wysysa. Skąbok, pierdzielony. Gdzie ten drugi się podział? Uleczyć się muszę, kurde. Bo mi to nic nie da. Będę tak z nim walczył. Tu jest gdzieś moje leczenie. Gdzie, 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 gdzie? Potka leczenia mała. Czemu się nie uleczyłem? Jest. Nie, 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 uciekaj, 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 uciekaj. Ciemno przed oczami, mam mroczki przed oczami. Ej, ale ląduj mi tutaj trochę może, co? Bo ja nie mam szans. On w ogóle ginie. Od kogo? <gasps> Te się pojawiły, patrzcie. Przyszli. <gasps> On mi pomaga, ale jaja. Gdzie, gdzie on poleciał?
Tutaj jest. I zginął. Jedna strzała i zginął. Chciałbym mieć takie strzały. Ogólnie to nie przeszukałem tamtego jednego smoka. Ale to w sumie to chyba z tego... Stre... Co tu było? O Boże, się przestraszyłem. Ogólnie jakiś ten... A, fajne. To nie będę nawet brał, bo to jest szajs. Też dużo kosztuje. Bardzo panu dziękuję za pomoc w moim, w moim walczeniu. Tu ogólnie jest tak, patrzcie, przyszła, on przyszedł. I jeszcze jedna się pojawiała yy, z tym. Ta taka, co ogniem wali. Tam widzę, jakiś jest yy, ognisko gigantów, więc praktycznie... Czy mi skoczył level? Nie, nie wskoczył. Idziemy teraz w tamtą stronę, bo mam iść w tamtą stronę, więc praktycznie chyba innego wyboru nie mam. Nie będę szedł tam do gigantów, bo mnie znowu zaatakują. Chociaż one są w sumie tutaj już niedaleko. Bo ten znacznik już jest bliżej. Ale wolę ich omijać szerokim łukiem. Wiem, że one nie są agresywne. Dopiero jak się coś będzie działo w pobliżu, typu smok nas zaatakuje czy coś, to one mogą dopiero nas się... E, ty! To jest nasz smok! Wypierdalaj! I wiecie, i tak dalej. <laughs> No i ogólnie idziemy przez, przez kamienie, bo przecież praktycznie zamiast Amok iść naokoło, to kurde woli iść na skróty. Obym tylko nie zginął, proszę was. Znaczy was, czyli wszystkich królów, wszystkich królów, wszystkich twórców Skyrima. Wszystkich twórców. To twórca jest jeden. Bethesda Studio. Chyba, <laughs> chyba Bethesda. Gram w Skyrima i nie wiem. What the fuck? Dobra, na skróty, na skróty! Szybciej! Jakie ładne, ładne widoki, ładne, super. Ogólnie to świetnie wygląda na Xboxie. Mnie tam, jak, jak kupowałem Xboxa, interesowało tylko to, żeby odpalić na nim najnowsze gry. Kompa mam słabego. E, ogólnie... Czemu mam zaznaczony ten? Kolejnego smoka słyszę. Smoka i niedźwiedzia. Wow! Nie strasz mnie! <laughs> Kolejny smok słyszę. Nowa King. Witaj! Już trzy smoki w całej jednej cenie! Witam cię! Smok krwi. O kurde, przesrane trochę. E, smok krwi zabiera nam życie. I to i dużo życia. Patrzcie na to. Ale może wylądował, co? Patrzcie jak, patrzcie jak nam życie idzie. Ale pomocy! Gdzie są moi, gdzie są moi podwładni?
Ej, ale ja nie mam szans. No chance. No chance. Zmiany. Kurde, zmiany? No chance. Ja chcę zmienić itemy. Wszystko. Potka leczenia. Dawaj, lecz się. Ląduj, ląduj, ląduj. Prawie. Jest! Wytłuką go, wytłuką go, patrzcie. Tłuką go, jak, jak go biją, jak go biją. Super. O to chodzi. I świetnie, że mam trzech podwładnych, trzech murzynów, którzy robią to wszystko za mnie. Nie muszę, nie muszę nic walczyć. Gra się rozkręciła dopiero w tym momencie. Czemu to się pali? W sumie to się... Giń, skurwielu jebany! Giń! Nie będziesz mi... Nie będziesz mnie bił. Jest, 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 jest. Dawaj go, dawaj go. Dawaj go, dawaj go. Idziesz, idziesz z tym. Urwie mi od internetu. Szukajmy go. Jeszcze miał ten ametyst, właśnie. Dobra, idziemy w dół czy w górę? Chociażbym sobie odkrył. Odkryję sobie to miasto, żeby mieć już szybciej do niego dojść.
Whoa there! I don't know where you're going, but stay out of that mine. It isn't safe. Fine, but there's a whole... Mind yourself with that fire.
Super.
Don't burn anything down now.
Mówi nam, że jest bezpiecznie w tym mieście.
We're keeping the mine.
Ale kolejna misja mi się aktywowała. Trochę źle. Minecraft? Minecraft. Wszędzie słyszę Minecraft, Minecraft. Zagraj Minecrafta. Mapa. Jest w sumie niedaleko. Za górami, za lasami, za rzekami. Patrzę na zegarek, już wybiło siedemnaście minut. Znaczy w sumie wcześniej wybiło, tylko teraz patrzyłem. Zginę. Nie, nie zginę. Moje towarzysze przejdą naokoło, oczywiście. Nie ma żadnych wrogów na szczęście, bo nie chciałbym się walczyć z powrotem. O, o, wykrakałem. <laughs> Ej, ale gdzie są moje, gdzie są moje niziołki? Dużo idzie. Witam, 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 witam. I zapraszam na spotkanie z moim mieczem. Z moją maczugą, praktycznie. Hunta. Hunta. Hunter. Ej, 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 ej! Ja do ciebie nie strzelam.
Czekajcie, bo zaraz zginę. Itemy. Wszystko. Leczę się do końca. Co ty mnie tutaj bijesz? Ej, dużo ich tutaj. Tu kolejny mnie tucze. Ogólnie to jeszcze tutaj jest jeszcze jeden. Nawet dwóch jest. Trzech. Podpalić i zabić. Podpalić. A coś nie podpalił się. Dobra, chyba wszyscy, co? Wszyscy? Dobra. Muzyka ucichła, nasi biegną.
Are you sure?
Gdzie drugi? Tak, to jest pra- praktycznie dobra droga. I to jest też dobry moment do zakończenia odcinka. Więc do zobaczenia. Cześć, siemano i widzimy się w kolejnym dwudziestym czwartym odcinku.